Czary z gitary. Kochani, witajcie serdecznie. Kolejny odcinek Czary z gitary, chwyty gitarowe. Ostatnio, kochani, uczyliśmy się drugiego schematu barre, schematu od A-dur i od A-moll. Pamiętacie, łapaliśmy taki schemat i taki schemat. Zachęcam Was do obejrzenia poprzedniego odcinka. Ale umiemy już w takim układzie dwa schematy akordów barowych od akordu E-dur i E-moll oraz od akordu A-dur i A-moll. Co nam to daje? Otóż bardzo, bardzo wiele. Te dwa schematy barowe pozwalają nam w zasadzie zagrać wszystkie akordy, jakie nam się tylko zamarzy. Ale żeby Wam się to nie pomieszało, chciałbym Wam to w jakiś sposób uporządkować. Więc dzisiaj powiemy sobie o akordach, które ja nazwałem sobie podstawowymi, czyli o takich akordach, które już potraficie zagrać albo powinniście umieć zagrać, bo uczyliśmy się ich w poprzednich siedmiu odcinkach Czarów z gitary, jeśli chodzi o akordy czy chwyty gitarowe. Chodzi mi o to, że tak jak Wam wcześniej wspominałem, na każdym z siedmiu dźwięków, które mamy w muzyce, możemy zbudować akord durowy i molowy. Czyli jeżeli tych nazw jest siedem, C, D, E, F, G, A, H, na każdym z nich możemy z-, zbudować akord durowy i molowy, czyli możemy mieć C-dur, C-moll, D-dur, D-moll, E-dur, E-moll, F-dur, F-moll, G-dur, G-moll, A-dur, A-moll oraz H-dur i H-moll. I chciałem Wam pokazać, że wszystkie z tych akordów już możecie zagrać, ale tak jak Wam wcześniej wspominałem w początkowych naszych odcinkach, kiedy uczyliśmy się prostych schematów jak C-dur, A-moll, czyli podstawowych akordów, mówiłem Wam, że niektórych akordów nie da się zagrać bez chwytu barre. Oczywiście powtarzałem to potem, kiedy argumentowałem Wam, po co i dlaczego warto nauczyć się chwytu barowego, choć na początku nie jest on prosty. Pokażę Wam dzisiaj, że spośród tych wszystkich um, podstawowych chwytów, aż sześć z nich można zagrać jedynie za pomocą chwytu barre. No to pojedźmy po kolei. Taki akord C-dur, który większość z nas bardzo dobrze zna. Normalnie gramy go tutaj w pierwszej pozycji. Za pomocą tych dwóch schematów barowych odkryliśmy, że C-dur można również zagrać na trzecim progu za pomocą schematu A-durowego oraz na ósmym progu za pomocą schematu E-durowego. A więc mamy trzy C-dury. Ale akord C-moll jest akordem, który można zagrać jedynie z pomocą poprzeczki barre. Pierwszy C-moll oczywiście leży na trzecim progu, drugi C-moll leży na ósmym, jest grany bez drugiego palca od schematu E-moll.
Kolejny chwyt to akord D-dur. Poczciwy D-dur, który potrafimy zagrać tutaj. D-dur leży również tutaj za pomocą schematu A-durowego, a więc dwa D-dury potrafimy zagrać. Podobnie jest z D-moll. D-moll poczciwy gramy tutaj, może być też z czwartym palcem. I tutaj na piątym progu tym schematem możemy zagrać barowy D-moll. E-dur to oczywiście prościzna. E-dur możemy zagrać tutaj, ale również na siódmym progu od schematu adurowego. Z E-molem jest podobnie. E-moll prościzna, ale również na siódmym progu od schematu amolowego można zagrać. Ale kolejny akord to akord F-dur. Akord F-dur można zagrać tylko z pomocą barre przez sześć strun. Drugi F-dur znajduje się tutaj na ósmym progu, a więc tylko z pomocą chwytów barowych można zagrać i uzyskać akord F-dur, podobnie akord F-moll. Akord F-moll leży tutaj i oczywiście na ósmym progu również. Zwróćcie uwagę tak przy okazji F-dur i F-molla, że jest to ten sam akord, bo to jest F-dur i to jest F-dur, ale zwróćcie uwagę, jak inaczej to brzmi, dlatego warto znać obydwa F-dury, jak będziecie grać na jakieś dwie gitary albo będziecie chcieli uzyskać jakieś ciekawsze, inne brzmienie akordu F-dur, to tutaj brzmi on zupełnie inaczej niż ten, choć składowe dźwięki się nie zmieniają. Dalej, G-dur. Oczywiście poczciwy G-dur każdy zna. Możemy go też zagrać chwytem barowym na trzecim progu od schematu E-durowego. No, w zasadzie ten drugi, nie sądzę, żeby ktoś z Was przy normalnej gitarze, gdzie tu kończy Wam się pudło gitary, dał radę złapać to na dziesiątym progu, więc przyjmijmy, że G-dur jest tutaj i G-dur jest tutaj, barowy. G-moll jest wtedy, kiedy puścisz ten drugi palec. Nie można zagrać G-molla bez akordu barre przez sześć strun. A-dur poczciwy jest tu, A-moll jest tu. Oczywiście A-dur jest też na piątym progu, A-moll jest wtedy, kiedy puścimy drugi palec. Takie są możliwości zagrania barowo akordu A-moll i znów akord H-dur. Akord H-dur jest kolejnym chwytem, którego bez barre nie zagramy przez sześć strun. H-dur jest na drugim progu od schematu A-durowego albo na siódmym progu od schematu E-durowego, podobnie z H-molem. Tutaj jest H-moll na drugim progu i H-moll jest tutaj na siódmym progu. Popatrzcie, więc jeśli chodzi o zwykłe akordy, te podstawowe, jak ja je nazywam, czyli C, D, E, F, G, A, H, tak jak powiedziałem, jest ich w sumie czternaście i aż sześć z nich można zagrać przez sześć strun jedynie akordami barowymi. Które to są? No popatrzcie, jeszcze raz Wam przypomnę, bo teraz Wam pokazałem wszystkie, a teraz Wam pokażę, których się nie da. Pierwszy z nich to jest C-moll. To jest pierwszy z nich, drugi to jest F-dur, trzeci to jest F-moll, czwarty to jest G-moll, Piąty to jest H-dur, może być tutaj albo tutaj, albo H-moll może być tutaj albo tutaj. To jest tych sześć chwytów, które, dla których warto nauczyć się poprzeczki barre. Oczywiście jest to tylko jeden z powodów, dla których warto. Mówiłem o tym wcześniej, już kiedy uczyliśmy się w ogóle chwytu barre. A teraz chciałbym Wam pokazać ciekawy schemat, bo ci z Was, którzy są jeszcze nieprzekonani może i twierdzą, że w zasadzie to te barowe nie są potrzebne, chciałem Wam pokazać, jak pięknie może zabrzmieć schemat, taka sekwencja chwytów, która łączy w sobie i te dwa, znaczy łączy w sobie te dwa schematy, które wcześniej, których wcześniej się uczyliśmy, czyli ten schemat od E-dur i schemat od A-dur. Bardzo ładnie wykorzystuje te chwyty, choć występują tam też podstawowe chwyty, ale bardzo ciekawie brzmiące. Do dzieła. Kochani, zaczynam od A-moll, ale od A-moll barowego. Zachęcam Was do tego, żeby Wam się utrwaliły te barowe chwyty. Pierwszy jest A-moll, jesteśmy więc w piątej pozycji. Drugi jest D-moll. Zostajemy w tej samej pozycji. Warto zapamiętać, że A-moll i D-moll leżą w tej samej pozycji, ponieważ tutaj mamy A, a tutaj mamy D. Tych, którzy nie wiedzą, jakie dźwięki znajdują się tutaj do siódmego progu na strunie E basowej i A basowej, odsyłam do poprzednich dwóch odcinków chwytów akordowych w czarach z gitary. A więc jeszcze raz A-moll, D-moll. Teraz skoczymy o dwa progi, mamy G-dur. Tak, barowy G-dur, dlatego że teraz będziemy grali barowy C-dur. Nauczcie się, że tak też można zagrać G-dur, tak też można zagrać C-dur. Potem jest F-dur, którego inaczej się nie da zagrać. Potem jest B-dur, znienawidzony przez wielu gitarzystów, a po odrobinie rozciągania i ćwiczenia naprawdę dobrze jest grać ten B-dur na pierwszym progu. I na końcu akord E-dur i A-moll. E-dur jest tutaj jedynym chwytem w zasadzie, który nie jest chwytem barowym, ale za to ciekawie brzmi. Posłuchajcie, jak to fajnie brzmi ten ciąg akordów bez mojego gadania. Zobaczcie, zagrałem go jakimś takim pierwszym z brzegu prostym uderzeniem, ale oczywiście to uderzenie może być o wiele bardziej skomplikowane. Jeśli nie wiesz, jakie tu zastosować uderzenie, albo nie znasz ciekawego uderzenia, odsyłam Cię do Czarów z gitary, do odcinków, gdzie uczymy się uderzeń bardzo wielu ciekawych. Nauczyliśmy się między innymi rumby flamenki w jednym z odcinków i to uderzenie do tych akordów zabrzmi tak.
Dobrze, bo mi się już włączają inne schematy. Trochę się zapędziłem. Słyszycie, jak to ciekawie może zabrzmieć? Bardzo fajny schemat i jeszcze raz szybciutko powtarzam jego akordy. Barowe, same barowe za wyjątkiem ostatniego E-dura. A-moll barowy, D-moll barowy, G-dur barowy, C-dur barowy, F-dur, B-dur, E-dur i na końcu A-moll. Zachęcam Was do tego, żebyście ćwiczyli ten schemat. Po pierwsze, da Wam to znajomość wielu chwytów podstawowych, które tutaj się znajdują od siódmego do pierwszego progu. Po drugie, ćwiczycie rozciąganie tych paluchów i oczywiście ćwiczycie, czy brzmi Wam wszystko pod chwytami barre. Jest to wymagający schemat, ponieważ prawie same chwyty barre tam występują, ale warto to robić, jako, wykorzystać to jako siłownię dla lewej ręki, dla wszystkich, którzy chcą się wprawić w graniu barowych chwytów. Serdecznie do tego zachęcam. Jeszcze raz podkreślam, rozciągamy palce, jeśli chodzi o ten schemat A-durowy. Gramy tutaj C-dur, gramy B-dur. Bardzo korzystna rzecz. A przy okazji zachęcam do tego, żebyście spróbowali zagrać to palcowaniem, czyli na spokojnie, bo wtedy odkryjecie prawdę. Jaką? Czy brzmią dźwięki pod waszymi barre chwytami? A przy okazji będzie piękna melodia. To może być zwykła wprawka na sześć. Jeżeli nie wiesz, jakie palcowanie tutaj można by było zastosować, <laughs> zachęcam Cię do obejrzenia czarów z gitary Piękne granie palcowaniem. Tam masz całą masę przykładów, jak pięknie można zagrać na gitarze palcując. Są tam i proste zupełnie wpraweczki, i troszkę bardziej skomplikowane.
Prawda, że ładnie? Możesz wykorzystać ten schemat do ułożenia jakiejś własnej piosenki albo po prostu do ułożenia jakiegoś fajnego schematu swoich własnych uderzeń bądź palcowania. Z pewnością jest to świetne ćwiczenie dla lewej ręki, z pewnością warto to poćwiczyć. Jest to oczywiście schemat dla osób zaawansowanych i dla prawdziwych gitarowych wymiataczy, którzy nie jęczą i wzdychają, jak widzą jakieś chwyty barowe, tylko się biorą do roboty i je po prostu ćwiczą, ponieważ wszyscy prawdziwi gitarzyści wiedzą o tym, że akordy barowe prędzej czy później muszą wyjść i trzeba się ich nauczyć. I wcale nie jest tak, że jak tutaj biorę Was pod włos, ale chcę Was zachęcić do tego, żebyście podnosili swoje umiejętności gitarowe i dlatego Wam o tym wszystkim opowiadam. Dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, że całkiem sporo tych akordów potraficie już zagrać. Stoją przed Wami więc wspaniałe, różne utwory, piosenki. Powiem Wam później jeszcze, jak wykorzystać schemat barowy do grania akordów, które nie są akordami podstawowymi, a więc zostały zbudowane na dźwiękach takich jak fis, cis, B czy as, czyli takich dziwnych na pierwszy rzut ucha dla kogoś, kto nie miał do czynienia ze szkołą muzyczną czy z teorią muzyki. Przyznam się bez bicia, że jeden taki chwyt tutaj przemyciłem, to jest ten, który był na pierwszym progu. Tak naprawdę tutaj mamy dźwięk B, czyli H z bemolem, tak gwoli wyjaśnienia, dlatego ten akord nazywa się B-dur, ponieważ jeśli H obniżymy o pół tonu, mamy dźwięk B w muzyce i dlatego to jest B-dur. Ale to na marginesie, wszystkie pozostałe chwyty znacie, pochodzą ze zwykłej gamy C-dur, C, D, E, F, G, A, H. I to Wam dzisiaj udowodniłem. Życzę więc owocnych ćwiczeń, połamania palców na chwytach barowych i zachęcam jeszcze raz do tego. Ćwiczcie schematy barowe, rozwijajcie lewą rękę, rozciągajcie przestrzenie międzypalcowe. Da Wam to nie tylko radochę z samych siebie, ale możliwość zagrania stu tysięcy różnych melodii i piosenek. Pozdrawiam serdecznie, Pan od gitary.